To jest telefon stacjonarny, przerobiony na złącze audio jack. Tu jest wejście linii telefonicznej, ja tu się wpiąłem jackiem w jeden z tranzystorów. Jest do niego podłączona moja karta przekaźnikowa D T M F. Dobra. I będę ręcznie układał ramki danych. Spróbuję załączyć przekaźnik czwarty i szósty oraz drugi i ostatni w tej sekcji. No to zaczynamy. Jak widać, po podniesieniu od razu jest sygnał. No i jedziemy z tą sekcją. Miał być czwarty i szósty. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czwarty, piąty, szósty. Teraz ta sekcja. <clears throat> Miał być drugi i ostatni, tak. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wywołaj. Drugi i ostatni. No bo tutaj numeracja idzie od tej strony w górę, a tu od tej w dół. Tak to fajnie działa. Bezprzewodowy D T M F. O, mogę sobie sterować z dowolnego miejsca w domu. Panasonic.